Witam serdecznie, Gruba Ryba Lublin. Pokazuję, jak to już młode L181 zmieniają swoje ubarwienie i powoli zmieniają swoje kształty. Zobaczcie, jak fajne zaczynają się robić maluchy. No jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo, co bardzo, bardzo mnie cieszy, nie? Natomiast jeszcze parę dni trzeba wytrzymać do pierwszego pokarmu dla tych kuncwotów. Cały czas mówię, cały czas tutaj jest dotlenianie, które teraz zabrałem i kosteczka napowietrzająca. Dzisiaj muszę zrobić małą dolewkę osmozy, żeby powoli myśleć o jakichkolwiek późniejszych gdzieś tam przenosinach. Maluchy się rozwijają i jest dobrze. Natomiast teraz przejdę do drugiej sprawy, do nowości, czyli do grot pod lorikarię. Obiecałem, że zrobimy coś pod lorikarię i proszę bardzo. Są to groty, które mają w tym momencie 17 cm aż długości. Bardzo wąziutkie wejście. To jest 2,5, dosłownie na 2,5 cm. Bardzo długie, zaokrąglone na końcu. Typowo pod nasze patyki, a właściwie wasze, ponieważ ja się za bardzo nie bawię w lorikarię. To są na razie trzy prototypy grot. Ten sam wymiar, ten sam kształt i na razie są w kolorze pomarańczowym. Będą robione w kolorze zarówno brązowym, takim jak tutaj, jak i w kolorze szarym, takim jak tutaj. Do produkcji wejdą, to znaczy wchodzą już do produkcji, natomiast Pierwsze groty takie do sprzedaży będą za jakieś 2 tygodnie, tak żebym wszystko mógł tutaj dopracować do ostatniego szczegółu, żeby było to wszystko dobrze, żeby to wyglądało, żebym był 100% pewny tego produktu, który chcę wypuścić. Jeśli kanał osiągnie, tam mówię, 1000 subów, a to już niedużo, oczywiście zrobimy konkurs i będą fajne na pewno nagrodówki dla zwycięzców konkursu. Coś wymyślimy. Mam nadzieję, że też pomożecie na tym kanale wymyślić jakiś konkurs. I na pewno będą do wygrania i groty, i jakieś pokarmy. I zobaczę, co jeszcze uda mi się tutaj zgromadzić do tego wszystkiego. Pozdrawiam. Gruba Ryba Lublin.